Znani aktorzy Karol Strasburger i Anna Dereszowska stają w obliczu finansowych problemów związanych z kantorem cinkciarz.pl. Strasburger, podobnie jak Dereszowska, ujawnia trwające 2 miesiące trudności z odzyskaniem znacznych kwot pieniędzy. Zobaczmy, jak się rozwija sytuacja i jakie kroki podejmują poszkodowani.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.
Coraz więcej osób boryka się z podobnym problemem dotyczącym finansów, które są kluczowym aspektem życia. Karol Strasburger właśnie podzielił się swoimi doświadczeniami, które zderzyły go z rzeczywistością w wyjątkowo trudnym czasie. Opowiedział, co wydarzyło się przez ostatnie 2 miesiące. Trudności ostatnich dni dotykają niektórych osób publicznych. Anna Dereszowska niedawno ogłosiła w mediach społecznościowych, że napotkała problemy z jednym z popularnych kantorów internetowych. Aktorka wyraziła swoje niezadowolenie z powodu braku dostępu do znacznej sumy pieniędzy, którą ulokowała. Anna Dereszowska poinformowała swoich obserwatorów na Instagramie, że na początku listopada zdecydowała się na transakcję, wymieniając złotówki na euro. Niestety, do dziś nie odzyskała pieniędzy, a próby nawiązania kontaktu pozostają nieskuteczne. Aktorka przestrzega swoje audytorium, by bacznie przyglądało się swoim oszczędnościom. Osobom korzystającym z usług kantoru cinkciarz.pl zaleca dokładne zbadanie sytuacji tej firmy i przeczytanie odpowiednich artykułów przed powierzeniem jej swoich pieniędzy. Ponadto, wobec cinkciarz.pl, z którym prowadzi postępowanie sądowe, Dereszowska apeluje o uczciwe załatwienie sprawy zarówno z nią, jak i innymi poszkodowanymi. Anna Dereszowska nie jest jedyną osobą, która zetknęła się z podobnymi problemami. Karol Strasburger w rozmowie z Pudełkiem również opowiedział o swoich nieprzyjemnych przejściach. Tram poniosła stratę około 30 tysięcy złotych w różnych walutach, m.in. w koronach czeskich i euro. Kłopoty te rozpoczęły się pod koniec października i nie dotyczą jednostkowego przypadku. Wysłałem do nich liczne wiadomości z prośbą o zwrot pieniędzy, lecz nie dostałem żadnej odpowiedzi. Zamiast tego otrzymałem propozycję ugody, której nie warto podpisywać. Początkowo zapewniano mnie, że zwrot nastąpi przed końcem roku, lecz zapisy w ugodzie wspominają o 18 miesiącach. Oznacza to, że planowane zwroty mają miejsce ponad rok później, co jest jawnie nieuczciwe, tak wyraził się dla Pudełka. W tym wywiadzie prowadzący Familiady opowiedział, jak zauważył nieprawidłowości związane z jego środkami przewalutowanymi w popularnym kantorze. Sytuacja ujawniła się na stacji benzynowej, gdzie nie mógł zapłacić za paliwo. Próbowałem zapłacić za paliwo na stacji i niespodziewanie karta odmówiła posłuszeństwa. Również przy próbie zapłaty za wycieczkę karta nie została zaakceptowana. Wkrótce zaczęły się pojawiać sygnały, że z tym kantorem dzieje się coś niedobrego. Na moim koncie w aplikacji widnieje status w realizacji, pieniądze zostały wysłane, lecz nie dotarły do banku, uzupełnia.
Karol Strasburger to kolejna osoba napotykająca trudności w wyniku korzystania z usług tego kantoru. Wygląda na to, że osiągnięcie sprawiedliwości w tej sprawie może jeszcze zająć trochę czasu.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.